Zdaniem autora książki papież był przeszkodą dla sił globalnych. Był kustoszem wartości chrześcijańskich. Ramieniem operacyjnym dla podmiany niejako papieża miała być mafia Sankt Gallen, której istnienie jest potwierdzone dowodami, zeznaniami świadków, źródłami historycznymi. To jest, absolutnie nie jest to żadna teoria spiskowa. Była to mafia purpuratów, która miała wybrać Franciszka na stanowisko właśnie na urząd papieski i siłą przepchnąć jego kandydaturę. Włoski dziennikarz Gianluigi Nuzzi opublikował poufne listy, które arcybiskup, uwaga, Carlo Maria Vigano adresować miał do Benedykta XVI i adresował, oraz do sekretarza stanu Stolicy Apostolskiej kardynała Tarcisio Bertone, bliskiego współpracownika Benedykta XVI. Arcybiskup Vigano w swoich listach informował o szerzących się w Watykanie korupcjach, marnotrawstwie pieniędzy, nepotyzmie. Dziennikarz ujawnił też poufną korespondencję Benedykta XVI i kardynała Bertone.